Dzień dobry ze Słowem 21 marca w piątek. Dzisiaj wsłuchujemy się w słowa z Ewangelii według Świętego Mateusza. Posłuchajmy. Posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę, otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznie, zbudował wieże, w końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechało. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi i jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc, uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: To jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go i posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: Nędzników, marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł, czy nigdy nie czytaliście w piśmie, ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego opowiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Arcykapłani i Faryzeusze, słuchając jego przypowieści, poznali, że o nich mówi. To też starali się go pochwycić, lecz bali się tłumów, ponieważ miały go za proroka. Wyobraź sobie, że jesteś jednym z tych, którzy obserwują wzrost przepięknej winnicy i marzysz o tym, by owoce z tej winnicy nasyciły wszystkich ludzi. Tymczasem, yy, Przychodzą źli ludzie i to piękno marnują, to piękno niszczą. Z pewnością w twoim sercu rodzi się taki ból, jaki zrodził się w sercu Boga, gdy jego winnicza została zmarnowana, a dziedzic tej winnicy został zamordowany. Módlmy się, by to nigdy nie wydarzyło się w naszym życiu. Panie Jezu, ty jesteś moją winnicą. Ty jesteś tym ogrodem, o które chcę się troszczyć i ty jesteś dziedzicem, który przychodzi, by mnie obdarować sobą. Bądź uwielbiony, Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.